Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym przeglądzie. Zapraszam Was dzisiaj na petardę przegląd. Są nowości na półeczkach, na wieszakach, są fajne bluzki damskie, koszule, ale nie tylko. Dzisiaj też ruszamy z nowym moim pomysłem, by Wam podziękować za wszystkie Wasze piękne komentarze, jak łap prezent. Tak więc jeżeli macie chwilkę, weźcie kawkę, usiądźcie wygodnie, oglądajcie oczywiście do końca, bo naprawdę świetne rzeczy, a na końcu szczegóły, jak wygrać nagrodę. Zaczynamy, kochane, od mm, tej koszuli. Bardzo ładna, taka różowa, delikatny materiał, sto procent wiskozy, kosztuje czterdzieści złotych. I tutaj jest nowa kolekcja, słuchajcie, Cardiobany. Bardzo ładna bluza, siedemdziesiąt złotych. One są do rozmiaru X L. Zobaczcie, jakie ładne napisy tutaj na e, tych mm, sznurkach. Takie brązowe, fajnie to wygląda. I obok mamy drugą, jaśniejszy beż i ona kosztuje pięćdziesiąt złotych, też do rozmiaru X L. Zaraz Wam pokażę w ogóle spodnie, bo są też takie fajne kremowe spodnie, ale i też leginsy. Spodnie kremowe sześćdziesiąt złotych, one również są do rozmiaru X L. Zobaczcie, jakie ładne. One są zarówno sportowe, jak i eleganckie, bo mają, zobaczcie, tutaj takie przeszycia. Oczywiście znaczek Cardiobani i tutaj są dwie kieszonki, one są takie szersze. Mam nadzieję, że to widać. No i tutaj są leginsy, też są genialne, sześćdziesiąt złotych. No i też do rozmiaru X L. Już Wam pokażę, one z przodu mają takie logo szampańskie złoto, a z tyłu mają napisy. Są na takiej szerokiej gumie, więc Wam wszystko ściągnie to, co ma ściągnąć. Są wysokim, z wysokim stanem. Bardzo fajne są te leginsy i one są takie lekko rozszerzane na dole, coś a la dzwony, to też Wam zaraz pokażę. Naprawdę materiał w dotyku jest świetny. Tutaj jeszcze widzę, że będzie mm, robić pupę, bo ma fajne tutaj marszczenia i chyba, jak dobrze widzę, tam jest taka mała kieszonka na zamek. Nie zerkam właśnie na to, więc wybaczcie, muszę zobaczyć. Widziałam mały zameczek chyba. Pokazała się też nowa sukienka czarna. Tutaj zobaczcie, można sobie związać. Luźny materiał, rękawek taki trzy czwarte, pięćdziesiąt złotych, również do X L. Zobaczcie, jak pięknie zrobiło się w Pepco. Taka wisienkowa bluza kosztuje czterdzieści złotych. Ta wisienka i napisy są z takiego fajnego, przyjemnego baranka. Tu obok jest bluzeczka dla fanów psiaków, <laughs> bardzo ładna. Kolorki są też takie e, ciekawe. trzydzieści złotych i tu ją macie do rozmiaru dwa razy X L. No i myślałam, że mam dla Was kapcie nowe, a to jest wyprzedaż. Zobaczcie, takie kapcie możecie znaleźć za osiem złotych.
W Pepco pokazała się też kolekcja Pokemonów dla dzieci. Tutaj macie na przykład do wyboru skarpetki, tylko te dla maluchów są ładniejsze, bo są bardziej kolorowe. Tutaj mamy tylko żółty i czerwony i takie szare wykończenie, a tam mamy i pomarańczowe, i taki fajny turkusowy. No więcej jest tych kolorków. dwadzieścia złotych bokserki dla starszych chłopców, to jest rozmiarówka do sto pięćdziesiąt dwa. Tutaj macie bluzę dwadzieścia złotych do rozmiaru sto trzydzieści cztery, spodnie na dole również i te koszulki. Te koszulki, zaraz Wam powiem cenę, dwanaście złotych. Bardzo ładne. No i lecimy na półeczki. Zobaczcie te zestawy na walentynki ponownie na półeczkach za dwadzieścia złotych. Tutaj widzę fajna na tartę jest forma, dwadzieścia złotych, ceramiczna, bardzo ładna. No i mamy nową kolekcję, to już wiecie, już Wam ją pokazywałam. Były też z takimi różowymi kwiatuszkami różowe rondelki, to też ostatnio były na kanale. osiem złotych ta podstawka i tutaj mamy nowy stojak na ręczniki papierowe za dziesięć złotych z dodatkiem drewna, zobaczcie. Ostatnio też pokazałam Wam fajny taki kwiatuszek, stojak, tak więc nowe osoby zapraszam na wcześniejsze moje przeglądy. Ten dział tutaj Wam pokażę w szczegółach, bo tu jest dużo fajnych drewnianych dodatków do kuchni. dwadzieścia złotych taki pojemnik na herbaty. I takie, zobaczcie, wiosenne podkładki to też już kiedyś były. Fajnie, że powróciły, bo są ładne. osiem złotych. Powrót też słynnych malutkich świeczuszek, takie wiosenne za pięć złotych. Macie kilka kolorów i kilka zapachów. No i coś z działu artystycznego, bo dużo tu jest nowości. Wiem, że lubicie ten dział, tak więc taka, taki podgląd do tego, co jest na nowościach. Tutaj macie za dziesięć złotych tą paletkę, farbki cztery złote. Tutaj mamy, zobaczcie, jaki ładny obraz, siedemnaście złotych. Te zestawy piętnaście złotych. Dla dzieci też mam nowości, pokazały się świetne nowe pluszaki i ten jest w ogóle genialny, on ma takie, zobaczcie, jakby ala słoneczko, tam w ogóle to się mieni, błyszczy, więc za trzydzieści złotych. Tu mi też kierowniczka pokazała, moja kochana, że w środku tych jednorożców mamy kocyk. Zobaczcie, jakie piękne maskotki, takie pluszaki dla dzieci. Od razu można otulić dziecko. Wymiar kocyka to sto na osiemdziesiąt. Piękne są te mm, nowe maskotki. Tutaj jest taka małpka, trzydzieści złotych, zobaczcie, jaka ładna.
No i oczywiście już tutaj mam hamburgera i frytki w tle. To też nowość, <laughs> petarda, czterdzieści pięć złotych. Zobaczcie, one są naprawdę dosyć spore, ale są tak fajne, mięciutkie. No i tutaj ten hamburger naprawdę może służyć nawet jako poduszka, bo jest dosyć duży i taki mięciutki, fajny. I mamy najnowszą kolekcję. Zobaczcie, jak to ładnie tutaj wygląda. Mamy nowe słoiczki. Te słoiczki są w trzech takich odsłonach kolorystycznych i mamy trzy różne kwiatki. Pokażę Wam fioletowy, żebrowane szkło, bardzo ładny, taki delikatny ten słoiczek. sześć złotych, pojemność dwieście osiemdziesiąt mililitrów. Na kubeczkach znalazłam świetny kubek dla dzieci. Zobaczcie, Kubuś Puchatek. Jutro taki słodziak, od razu jest metalowa rurka. Naprawdę bardzo ładny jest ten kubeczek. W poniedziałek pokażę Wam inne. Nowa forma na babeczki. Takie, zobaczcie, fajne donaty, dziesięć złotych. W poniedziałek też Wam, albo jutro Wam pokażę jeszcze inny, inną formę, bo tutaj będziemy zaglądać często na ten dział kuchenny, bo jest dużo fajnych nowości. Tu przy kasach możecie znaleźć właśnie te pojemniczki też, bo one są w różnych miejscach, to musicie szukać. Czasami są wystawione na tych regałach, a czasami są właśnie przy kasach w tych takich malutkich koszykach. W jednym sklepie znalazłam te właśnie domki też w tych koszyczkach, ale je znajdziecie na dziale ogrodowym. siedem złotych takie maleństwa. Zobaczcie, jakie śliczne nowości w Pepco. One mają kwiatuszki na dachu. Każdy dach jest inny i każdy domek jest inny. I oczywiście, kochane, zajączek, który jest hitem już na TikToku, na Instagramie i tu na YouTubie. To jest też między innymi wasz i mój wybór właśnie dzisiejszej nagrody. Tak więc, kochane, łapcie nagrodę, piszcie w komentarzu nagroda, to musi być napisane i subskrybujcie mój kanał, by brać udział w tym losowaniu, bo program nie złapie Was, jeżeli nie będziecie subskrybować kanału i nie napiszecie nagroda. On po prostu łapie tylko subskrybentów. Nie wiem, dlaczego to tak działa. Do końca dnia czekam na Wasze komentarze. Cieszę się, że już jutro będę mogła wysłać pierwszą nagrodę. Mam nadzieję, że Wam się ten pomysł spodobał. Oczywiście mm, życzę Wam miłego dnia. Dziękuję za wszystkie komentarze pod wczorajszymi przeglądami. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki. Życzę Wam miłej niedzieli. Trzymajcie się cieplutko, a dzisiaj jeszcze zobaczycie przegląd sklepu Kik. I jeszcze może będę miała jedną dla Was niespodziankę. Trzymajcie się. Życzę Wam miłego jeszcze raz dnia. No i koniecznie zostawcie pod tym filmikiem komentarz z hasłem nagroda. Ale jeżeli nie chcecie, bo może są osoby, które nie chcą brać udziału w konkursie, to możecie mi zostawić serduszko, będzie mi bardzo miło. Buziaczki, miłej niedzieli, do później, pa!